Siema, z tej strony Bartek i rozpoczynamy akurat recenzję Lego Star Wars TIE Fighter S F. Najpierw budujemy, a potem omawiam. Tak to jest w moim zwyczaju. A i jeszcze wpadnijcie na kanał Maciek i, i Klocki. Wpadnijcie do Maćka i Klocki. Fajny, ma, to fajny youtuber, jeżeli chodzi o Lego, ale trochę głupot mówi. No to budujemy.
Tak wyszedł nam nasz T I. Co prawda jest to fajny model, ale trochę mały, więc figurki nie da się tu wsadzić. A to jest dużo mniejsza frajda, jak się nie da.